Siema, zaczynajmy z tej strony Majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Biomutancika. Na streamku sobie ogarnęliśmy kilka rzeczy, między innymi...
Przez las można wytyczyć własną drogę.
Tak jest, przez las, przez las można wytyczyć własną drogę i własną ścieżkę, którą będziemy podążać przez całe życie. Dobrze, mm, ogólnie na streamku sobie ogarnęliśmy kilka rzeczy, między innymi ulepszyliśmy, ulepszyliśmy naszą Bumpięść, co jest bardzo dużym progresem. I mamy jeszcze znać dawno odeszłość. Dawno odeszłowo. Okej, dobra, ja tak potrzebuję tak czy inaczej inną rzecz teraz, bo ja bym chciał nie iść tu, ale chciałbym pójść tutaj i chciałbym umieścić znacznik. Jeżeli mam możliwość, to chciałbym się tutaj przenieść. Czy mam gdzieś tutaj jakiś fajny punkcik? Szybka podróż tutaj na przedmieścia. Ej, tutaj też miałem chyba odblokowane jakieś znaczniki. Dobra. <clears throat> Szybka podróż do najbliższego miasteczka i lecimy sobie. Ponieważ mamy do odkrycia parę fajnych rzeczy. Na przykład to ja właśnie jeszcze ten super łup muszę obczaić i warsztat rusznikarski do ulepszeń. Tylko ten warsztat rusznikarski, ja nie wiem kompletnie gdzie jest. Ja tam przeszedłem całość, całe to miasteczko i właściwie niczego takiego nie znalazłem, także to jest trochę bieda. Ale to nie zmienia faktu, że prędzej czy później i tak nam się uda go odnaleźć. Teraz idziemy na przedmieścia obczaić sobie jedną bardzo ważną lokację, a właściwie nawet dwie bardzo ważne lokacje, ponieważ możemy wejść gdzieś tam pod ziemię i zbadać jakiś podziemny teren. Czy tam podziemia, przedmieści, cokolwiek. To zresztą jakoś mega istotne nie jest, ale mogę szybko biegać, więc to jest duży plus. I mam jeszcze super łup, łup i gadżet z dawno światów. I obstawiam, tak właśnie, podziemny obszar. Pod, w podziemnym obszarze na pewno znajdziemy jedno albo drugie. I jest jeszcze jedno miejsce, które również możemy tutaj zobaczyć. I przedmieścia, dobra, to będzie chyba gdzieś tutaj, w tym domku, pierwsze zejście, a drugie zejście jest gdzieś z tamtej strony. Dobra. Wbijamy, hello, witam serdecznie do piwnicy. Skoro już jesteśmy szczurem, no to jasne, że do piwnicy. Dobra, bump pięć. A, również sobie ulepszyliśmy tak, zacisk grotu oraz mamy kijne smuki, także mamy dwie nowe bronie, którymi będziemy mogli się posługiwać. Zapraszam was serdecznie na streamy. Bang! Serdecznie was zapraszam na stream, bo na streamach się sporo dzieje, jeżeli chodzi o aktualnie rozgrywane gry.
Ropa zawłaszczyła sobie te tereny dawno temu.
Czyli w tym momencie, no to w tym momencie tylko i wyłącznie Biomutant. Dobrze, mamy podziemny obszar, ale co w tym podziemnym obszarze na nas czeka? Elo! Wow! Da, he, chwila, chwila, chwila. Ja chcę tak, ja chcę wam pokazać moje super bronie. I ciach. Właśnie, jeszcze sobie odblokowaliśmy jeden fajny skill. Boom! Zamrożenie sześćset. I nieprzerwana świnia. Owiak twardziel. Chyba nie jest aż tak twardy, jak o nim mówią. I niepowstrzymana świnka miałaby dokończyć dzieło, aczkolwiek mi to nie wyszło. Wow! Dobra, masz. Jach.
I... Oj! Ty, tego nie przewidziałem. Dobra, nieistotne. Kończymy gościa. <laughs> Bum, zamieciony pod dywan. Łaskotkowe tofi. No i fajnie. Dobra, mamy jakiś super łup. Czapka z uszami, ślimaczek. Może być, może być. Ale co my tu jeszcze mamy? Tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Dobra, jakieś rdzenie. Znajdź automatonopudło. Hmm, ale to jest chyba już jakaś inna misja właściwie. Co jest? Ty, to jest chyba to. Automaton siedem F. O! Szansa na U plus dwanaście. Kurczę, przepraszam. Musiałem się wyciszyć, bo nie chcecie chyba słyszeć mojego kaszlu. No, choroba nie ustąpiła jeszcze do końca, ale na pewno jest lepiej niż było jeszcze parę dni temu. Więc nie ma co płakać, trzeba cisnąć przed siebie. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Ona była tam właśnie na końcu. Tu jak widzicie są jeszcze takie kalarepy, które za mną biegają. Wciąż nie sprawdziłem, jak wygląda kalarepa. Chociaż to mi się tak kojarzy mocno z kalarepą, nie wiem dlaczego. No jak jest tutaj jeszcze te śmieciowe stworki. O nie, chciałem sobie tam wskoczyć, dobra. Nie tu, to się szło chyba gdzieś tutaj. Tak, i tutaj gdzieś powinna być piwnica? Hmm. Wait a second, gdzie to jest? W tym domku?
Za dnia aż chce się uśmiechać.
Dobra, to jest chyba tu. Elo, elo, nie tu. Ziom. Gdzie jest tamto wejście? Chwila, ja może jakoś źle poszedłem, bo tam się schodziło jakby do takiej dziury. Widzicie tu gdzieś jakąś dziurę? Może bardziej tam? Jednak? Eee, tutaj? Hmm. Dobra, zacząłem mieć wrażenie, że szukam tego ze z kompletnie złej strony. Dobra, pójdźmy bardziej tam. Chciałem te przedmieścia już ogarnąć do końca i mieć z tym święty spokój. Tym bardziej, że nasza bump pięść już jest na tyle potężna, że możemy się przebijać przez praktycznie wszystkie ściany, a przynajmniej do tego momentu. Dobra, nie mam dlatego pojęcia, gdzie jest tamto cholerne wejście. O, chwila, tu coś gdzieś słyszę, jakieś po prostu dzwoneczki czy coś. Tylko nie wiem, czy to jest taki efekt dźwiękowy, czy to jest ścieżka dźwiękowa w grze. Też mnie gra o tym nie poinformowała w żaden sposób. O, dobra, tu jest graffiti i to chyba było tutaj. Dobrze. Aj, bateria rozładowana, ale to nic. Dobra, tak, tędy, tu i gdzieś tutaj powinno być Przejście. Um, zrobiło się mega ciemno. Tutaj jest do... Nie, to nie to. Hola! Hola, hola, przyjacielu. Dobra, e, zróbmy tak.
To miejsce ma w sobie jakiś spokój.
Interakcja tak. Za każdym razem jak w to wejdę, to po prostu płonę żywym ogniem. Dobrze, i nastał poranek. Dobra, gdzie jest to miejsce, przez które ja się mam przebić? Ono było gdzieś tu? Nie, ono chyba było gdzieś tutaj wyżej. Tutaj nie, tu też nie. Tu jest kibelek, jakieś ściany. Ty no chyba, że to nie było tu.
Wystaw się na słońce, póki możesz.
Wiem, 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 bo inaczej zacznie padać i znowu będę cały mokry. Tylko nie umiem znaleźć miejsca, w którym miałem tutaj uderzyć. Co jest? To nie było tu? Ty, ja byłem pewien, że to jest tu. Chwila, no nie, no muszę przejść to całe. Bo na stówę tu było jeszcze coś do rozwalenia. Były na pewno dwie rzeczy, które mogę roztrzaskać. Na pewno nie jest to. Nie. To na pewno nie jest to. Tutaj coś gdzieś? Tutaj też nie, nie, nie. Czemu ja myślałem, że to jest tu? Jeżeli to nie jest tu, to trochę słabiutko, bo ja już kurde nie pamiętam, gdzie to mogło w takim razie być. Czy ja to mogę roztrzaskać? Yo, bump pięścią mogę to dojechać do końca, ale z tego i tak nic nie wypadło, więc jakby nic mi to nie dało. Dobra, nic tutaj nie widzę. Ja chyba pomyliłem miejscóweczki.
Podciągnij się.
Chyba gdzieś jeszcze były jakieś inne drzwi? Czy miejsce, przez które mogłem się przebić? No to co? Bieganie po piwnicach, część kolejna. Dobra, tutaj na pewno nie. Może gdzieś tu. Tutaj piwnicy żadnej nie ma. Jo! Dobra, ten też mnie jakoś nie interesuje. Tutaj gdzieś coś? Tutaj, tutaj i tutaj chyba było, nie? Przejście. Nie. The hell? Ej, to gdzie były te wrota, które ja mogłem tutaj normalnie rozwalić? Ciu! Dobra, masz. Ukryte uderzenie.
Dobra, no jakby staram się cokolwiek tutaj zrobić. Bam, pięścią uderzam. Jakby ma potencjał, nie ma co. Dobra, ale wy mnie serio nie interesujecie. Ja muszę znaleźć to drugie miejsce, do którego mogłem się dostać. Ja tędy właśnie wyszedłem, więc to nie ma sensu tutaj wchodzić po raz kolejny. I tak, wyciągnijmy nasze nożyki, bo nasze nożyki są naprawdę O P. Bo tutaj chyba coś jeszcze zostało, nie? Ja tu mam, muszę jeszcze coś odkryć. Co tu zostało? Gadżet z dawno świata. No właśnie. Skarbce z dawno świata. No dobra, chodźmy tam, w takim bądź razie. Bo ja już nie mam pojęcia w ogóle, gdzie iść i a nuż może to jest gdzieś tutaj. Znalezione skarbce, no na razie zero. Ale gdzieś tutaj powinniśmy mieć jakieś kolejne rzeczy. A nuż tam gdzieś będzie jakiś gadżecik, który muszę znaleźć.
Jak cudownie jest żyć.
Dobra, ale to jest gdzieś tutaj pode mną. <gasps> Ja wiem! Ziom, bo ja tu wchodziłem wcześniej jakoś do góry. Dobra, ja się tutaj muszę dostać na pewno do, na dół. Tylko raczej nie wejdę tam w żaden taki sposób. E, ja się muszę dostać do takiego, kurczę, punktu, gdzie były chyba tory? Mapa. Gdzie tutaj są tory najbliższe? Najbliższe tory. Właśnie, tu jest to i tu jest bez świrka. Tak. Ja muszę iść gdzieś. Ja to zaznaczyłem. To olać, bo ja tam nie wiem, jak się teraz dostać, a chciałbym troszeczkę pocisnąć tą fabułę do przodu, dlatego śledź zadanie. Tutaj szybka podróż. Jeżeli chodzi o grę w trybie, w trybie nagrywania na YouTube, będę raczej się posługiwał e, szybkimi podróżami, bo to nie ma sensu takie, wiecie, bieganie dookoła. A na streamach raczej będę sobie biegał swobodnie po całym tym polu, bo nie, ponieważ nie wykonuję żadnych misji głównych, a teraz chciałem wykonać to i właściwie no tak, dalej nie robię żadnych e, misji głównych, tylko skupiam się raczej na pobocznych. Ale, ale, to nie wszystko. Iż gdyż na streamach
Drzazgozłom. Jedyny rodzaj złomu, który nadal
mocno ulepszamy sobie różne rzeczy i właśnie tworzymy bronie i tym podobne. Już nie muszę tego robić na... O, tu jest to, co ostatnio walczyłem. He. Dobra, ja nie wiem, czy ja chcę z tym w ogóle walczyć. Ja bym sobie raczej wymienił po prostu na tą bam pięść i chciał to roztrzaskać. Ej, czy on sobie dał spokój? Nie. Szybko, szybko. Jak się przebijemy?
To. Hell yeah, dobra, udało się. Także to i to. I lecimy w głąb. Co tu znajdziemy ciekawskiego? Jo, jest tu gdzieś mój ten smrodek, czy tak nie bardzo? Dobra, tam bym się chciał przedostać.
Chodzi tylko o ciebie. Sukces i porażka są w twoich rękach.
No dobra. Sukces i porażka są w moich rękach, tylko kurczę, jak umrę, to już będzie wielka lipa. Dobra, gdzie ja tu schodzę? Co to jest? Uuu. Uuu. O Boże, znowu ten kamieniołom. Siogo. Dobra, zaznaczmy sobie, a ja bym chciał najpierw te malutkie pokonać.
Nie masz kij.
Aha, dobra, spoko. I ciach. Płońcie.
Ależ uderzenie prosto w facjatę.
U. No troszkę mnie podrasował. Ej, też się bronię. Podbitka.
Nie myj się kamy.
Wykończenie. O bro. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Teraz świnką byśmy mogli go dojechać. Pięknie. No. O kurczę, schował się pod ziemię. To niedobrze. Dobra, teraz go już powinniśmy być w stanie, w stanie wykończyć, no. Chyba że mnie złapie jeszcze dwadzieścia razy. Dobra. Przeciw temu mniej więcej wiem, jak działać. Hop, hop, hop. Unik i dojazd.
Ziu.
I bum! Ajajaj, no i mi się rozłączyło. Nie fajnie. A chciałem użyć dźwięku specjalnego. Dobra, jakaś dynia na łeb. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś śmieci? O! Szkolna kurtka bomberka. Dobra, jeszcze jakieś ciekawe rzeczy tutaj. Dobra, kolejne jakieś super itemki. Tylko że wciąż jakby nic mega interesującego dla mnie. Tak, ja chyba stamtąd przyszedłem. A ja chyba muszę się dostać gdzieś tutaj wyżej. Siema. Siema, siema, co tu dla mnie macie? Tędy coś gdzieś? Nic. Tutaj jest tylko ta woda przeklęta. Także to nie jest dobra, dobre miejsce. Jeszcze gdzieś tutaj muszę pochodzić sobie. Tam niby mogę jeszcze wejść. Ale to jest chyba wyjście. To jest wszystko, co tu miałem zrobić? Serio? Chyba tak. Serio? To jest wszystko? Nic tam więcej nie było? Nie, dobra, już się tam nie wracam, nie chce mi się. Więc po prostu chodźmy do domku. Znaczy do domku, do kolejnego miejsca, w którym będziemy atakować, niszczyć i łupić?
Jest bardzo późno.
Cokolwiek, dobra. Pokażę wam tego knujpa Snugisa.
Zielonomat. Czekaj, zielonomata mogłem znaleźć. Dobra, wiecie co, jeszcze tam wrócimy, bo ja tu chcę odzyskać. No.
Ups.
Gościu.
Ej, niezły strzał.
No. Ej. Chciałem się obronić. Ich, siu. Ciach, dobra. Płomieniem go.
Nie masz do tego energii ki.
Jeszcze raz. Nieistotne. Bo gościu już jest martwy. Trochę mi nie wyszło to. Dobra, ale to jest zielonomat. A ja ten zielonomat chcę, bardzo chcę, dlatego ja go tutaj muszę znaleźć za wszelką cenę. Ja sobie tak to przełączę na to. I muszę zobaczyć, gdzie go tutaj mogę znaleźć w sumie. Skoro gra mi pokazuje, że tutaj mogę go znaleźć, no to on tu gdzieś musi być, tak? Elo, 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 dobra, tutaj nic, tu nic, tu nic, tu też, nic kompletnie, nope, nope, nope. Jeszcze jest taka możliwość, że jak ja tutaj właśnie próbowałem się dostać na górę, to ten zielonomat może być właśnie gdzieś tam. Tylko że ja za bardzo nie widzę opcji, jak się tam dostać. Bo to jest a, wysoko. Ja tam nie jestem w stanie teraz w jakikolwiek sposób wskoczyć. Niby mam tą lewitację do odblokowania. Chwila, zobaczmy. Czy ja mogę teraz odblokować? Nie wydaje mi się. Jednakże możemy zobaczyć mutacje, moce psioniczne i tu jest ta lewitacja. Ale ja bym chyba do tego bardziej potrzebował e, P P P, biogeny, tego grzyba. No, ja bym tego grzyba potrzebował. Więc skupimy się na tym, żeby znaleźć tamte rzeczy, a to zostawimy na później. Dobra, to także wracamy jeszcze raz. Także mimo wszystko zanudziłem was delikatnie. I lecimy ogarnąć posteruneczek. Hop, hop. Dobra, za chwilkę będę musiał iść, ale za akurat skończymy odcinek i idę po antybiotyk.
Traktuj wszystko poważnie. Inaczej będzie po tobie.
Wiem, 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 stary. Don't panic, wszystko under control. Wchodzimy tutaj. Mamy tutaj kolejne miejsce do zaatakowania. Dobra, gdzie to jest? To jest tam. Ja to muszę jakoś obejść i tutaj wzdłuż jakiś... Patrzcie w ogóle, jeżeli nie oglądaliście streama, to wam pokażę, jakiegoś stwora sobie normalnie przyzwałem. Ten to jest śmieszek, po prostu taka wielka owca, taki buka, także ja go tak nazywam buka, bo on w sumie twarzy nie ma, to coś. Tylko ma tak jakby cień. Ostry cień mgły. Dobra. What now? Dobra, także gdzieś tu, tu, ja chyba tędy będę musiał jakoś przebiec, czy mogę... Nie, raczej tutaj w górę muszę iść. Dawaj, biegniesz!
Mocno. I opa. Jaki dźwięk to wydaje. No. Dobra, jesteśmy już chyba niedaleko. Uuu. Patrzcie, co znalazłem. Ciekawostka.
Przyjemnie znaleźć nieco drzazgo złomu.
Siema, metal. A nie, jednak decha. Nieistotne. Je, pyk, kolejny punkcik.
Elektroniczny złom? Przydatna rzecz.
No raczej nie inaczej. Dobra, siema. Mam z wami walczyć? Iskra Cygnus. O kurde, wielkolud. O bro. Lubicie walczyć ogniem? Ja wam trochę ognia sprzedam.
Z takim poziomem energii możesz o tym zapomnieć.
No. O, o, ucieczka. Gościu se włączył jakąś tam...
To tylko draśnięcie.
Super cios. Ucieczka, ucieczka. No way. Ten typ z bronią jest totalnie irytujący. <gasps> Prawie mnie trafił.
Krytyczny!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Siekasz na drobno.
Pineczką. Macie. Lubicie lód? Zamar- zamarzajcie. Ciś. Jak on go obroni? Dobrze, gdzie jest ten ostatni? Tutaj.
Tracisz siły.
Czaisz to? Dobra, udało się to uniknąć. Tego uniknąć.
Jak przypa.
Chwila, ale ten typ jeszcze żyje. A nie, czekaj, bo to mój. O, o. No.
Mądry przeciwnik by się wycofał.
I ciach. Mądry przeciwnik, mądry przeciwnik. Walczy do końca, kiedy wie, że wygrywa. No, gdybym przegrywał, to może i bym uciekł. Jednakże po co uciekać, skoro można walczyć?
To może być początek końca wszystkiego.
Oj, tam nie dramatyzuj, mogło być gorzej. A na pewno wyszło całkiem nieźle. Dobra, to jakaś broń leży. Jeszcze mogę wejść tam na górę, a tylko mogę skrzynkę jeszcze jakąś otworzyć. Nope. Dobra, tu wbijamy na górę. Na górze czasami idzie coś znaleźć, jeszcze jakąś skrzyneczkę, jedną, drugą. Właśnie. A, jakieś dżinsy. Dobra, ciach. No to jazda do góry. To kroków do kolejnego posterunku dla przejęcia. Dobra, gdzieś tędy? Chwila, ja tu chyba raczej muszę... Właściwie nie wiem, którędy muszę iść, pójdźmy po prostu przed siebie. Elo? Yo! Elo!
Mówi, że czeka, aż pomożesz oswobodzić posterunek.
Wofrik im flau jimbunta.
Kiedy czekali, zbadali posterunek i radzą ci sprawdzić, czego się dowiedzieli, nim do niego wkroczysz.
Olakta no sakaha.
Mówi, że zwiadowcy dostrzegli gniazdo ćmiaków w pobliżu posterunku. Jeśli je zniszczysz, ćmiaki powinny zalać to miejsce w poszukiwaniu nowego domu.
Okej, to by było wystarczające zamieszanie, taka wiecie, dywersja.
O to chodzi. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, ćmiaki wywołają brzęczącą wrzawę.
Dobra, w porządeczku, gniazdo ćmaków. No to lecimy. Aha. Dobra. Chodźcie tu, ćmaki.
Weź się do roboty i zniszcz je.
Hopa. Tu są kolejni.
Będzie szrama.
Będzie, będzie. Piu. No teraz to już jest D M G. Nie taka popierdółka jak wcześniej. Teraz to już można na grubo wchodzić w tą całą akcję. A nie, że naprawdę wcześniej bardzo długo walczyłem z nimi. Teraz to idzie naprawdę zwinnie i szybko. Co prawda bronię też już mam na wyższym poziomie. Eloszka. Uhu. Dobra. Dalej. Wysadź, wsadź kij w mrowisko.
Powietrze szybko tu pryśnie.
No dobra. W gniazdo ćmaków właściwie. Dobra, niech będzie. Dobra, tu jest następny typo. I hopa. Gdzie? O, o.
Nic ci nie zostało.
Nie, no i trudno. Ważne, że... Ugh.
Ostro.
Patrzcie, jakie D M G tu w ogóle wchodzi. To jest niesamowite. O, o. No i co, głupio ci? I dojazd. No niepowstrzymana świnia robi robotę. Git. Dobra, coś tutaj znajdziemy. Kogoś mogę oskubać? Chyba nie bardzo, ale zostało ostatnie gniazdo do zniszczenia. I przygotowania zakończone. Dobra, gdzie? Tutaj, tędy. Masywny. No i co?
Dobra, wycofajmy się delikatnie. Teraz można ich pokonać. Mm. Skąd on się tu wziął?
Ostra stal.
Ciach. No.
Kto by się temu oparł?
No raczej nikt.
To sprawa oczywista.
Weź tu walcz z jakimś czymś małym, małym, zwinnym takim świrkiem. No i co? Siup, siup, siup. Jeszcze zamrożonko na koniec. Nie dość, że ogniem, to jeszcze lodem.
Cięcie!
Właściwie zaczynam mieć wrażenie, że ci goście mają więcej H P niż ten wielki. A co najmniej są bardziej uciążliwi niż ten wielki. Ten typ został... Boże, myślałem, że go pokonałem. I świnką. Łatwo. Jeszcze ktoś coś? Nie? No.
To się z pewnością nada.
Też tak uważam. Dobra. No to było na tyle. Dobra, moja bump pięść. No i teraz te ćmaki już powinny chyba tam polecieć. Ostatnie uderzenie. No.
Dobra robota. I po gnieździe ćmiaki.
Mamy to, ludziska.
Ćmiaki pędzą na posterunek, ależ są wściekłe. Posterunek należy do twojego plemienia.
O! Ej, to było mega proste. Myślałem, że będę musiał tam wejść, ale teraz mogę chyba tego głównego zaatakować.
Mówi, że przez ciebie są słabsi, ale się nie poddadzą.
Ej, to już było. Nie mogliście wymyślić jakiegoś kolejnego, lepszego tekstu?
I dziękuję. Wasze plemię rośnie w siłę.
Słabo. Moje plemię zawsze ma power. Sklepy w posterunku otwarte. Dobra, fajnie. To możemy pominąć.
Uważa, że zdobycie trzeciego wrogiego posterunku świetnie ci poszło, a przeciwnik jest na tyle słaby, że można stawić mu czoła w jego forcie.
No to idziemy na fort.
Geledno.
Mówi, że to będzie ulga, gdy wszystko się skończy.
No. A jeszcze mogę z nim pogadać?
On ma informacje, które musi...
Dobra.
Uważa, że zdobycie trzeciego wrogiego posterunku...
Hello.
Mówi, że
Tak, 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 dobra. Eee... To by było chyba na tyle w tym odcinku. Udało nam się zdobyć kolejny fort, więc jest duży progres, jest fajnie, jest dobrze. Mamy Bumpięść ulepszoną, kolejną lokalizację delikatnie oczyszczone. Nie udało mi się znaleźć tam jednego świetlika, jakoby kolejnego tego automatona, ale tylko dlatego, że nie mam jeszcze tego grzybka, który mógłbym wskoczyć, wskoczyć tam na górę.
promienie nadziei.
A na ten moment? Nie, to stary po prostu wschód słońca. A ja wam bardzo dziękuję za uwagę, dlatego pamiętajcie, żeby zostawić, o ile film wam się podobał, łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli tego nie robicie, oraz komentarz, żebyśmy mogli się lepiej poznać. I do zobaczenia. Siema!